Witajcie kochani, ja nazywam się Anna Więzik, dla tych, którzy mnie nie znają. I chciałam się z wami dzisiaj podzielić takim moim świadectwem tego, jak ja odnalazłam swoje powołanie i tego, czym się obecnie zajmuję i jakby co chcę też rozwijać. Ja skończyłam Uniwersytet Łódzki na kierunku pedagogika w zakresie opieki i terapii pedagogicznej, no i ogólnie jestem pedagogiem. Przyznam szczerze, że przez ten czas, no już kilku lat mojego doświadczenia zawodowego mocno w ogóle walczyłam z tym. No wiecie, jakby często jest takie jakby powiedzenie, tak, że no ten pedagog zarabia słabo. Ja w sumie na swoich studiach byłam bardzo mocno przesiąknięta taką mentalnością, tak, że nie będę dobrze zarabiała, że tak naprawdę jakby to taka męczarnia z tymi dziećmi, bo dzieci są różne i tak dalej. I przyznam szczerze, że nie poddałam się temu i nawet jak patrzę na swoje życie z tej perspektywy już kilku lat, to dostrzegam taką rzecz, że ja już w sumie na studiach sama jakby do siebie tak proklamowałam, że jeśli nie znajdę pracy, która będzie mnie satysfakcjonować, która będzie dawała mi przyzwoite pieniądze, która będzie mnie rozwijała, to stworzę własne miejsce. Dzisiaj go jeszcze nie mam, ale jakby jestem na tej drodze, gdzieś tam też w mojej głowie dużo rzeczy się po prostu zmienia. I właśnie będąc na studiach jakby mocno w ogóle szukałam siebie, szukałam tego, co tak naprawdę chcę robić, jak ta praca z dziećmi ma w ogóle wyglądać. I w sumie moją taką pierwszą pracą to była praca w domu dziecka. Wczoraj usłyszałam właśnie na urodzinach Włodzimierza od mamy znajomej, że e, ciężko jest, jeśli zaczyna się jakby jako młody człowiek pracę w domu dziecka, ponieważ jest to praca, która mocno jakby wyczerpuje nas emocjonalnie. Przyznam szczerze, że ja wtedy tego nie odczuwałam w taki sposób. W ogóle mnie to mega fascynowało, najchętniej to bym w ogóle wróciła <laughs> do domu dziecka. Dziś pracuję w ogóle w przedszkolu. I co ciekawe, że ja kiedy się narodziłam na nowo, to było w dwa tysiące osiemnastym roku, jak zaczęłam przyjeżdżać do Kościoła Mocy, to Artur zapytał, takie pamiętam zdanie, mocno we mnie ono wpadło, czego chcesz? I ja wtedy tak odpowiedziałam, mówię, ja chcę w ogóle zarządzać, nie? W ogóle chcę być dyrektorem. Takie miałam jakieś mega aspiracje. Właśnie też idąc gdzieś tam za tym, że no na studiach tak sobie cały czas proklamowałam, tak, że ja będę miała w ogóle coś swojego, nie? Że ja jakby, nie wiem, nie nadaję się do tego, żeby gdzieś tam być pod kimś, ale bardziej w takim kontekście, że wiecie, nie to, że buntu, nie? Że jakby nie chcę się podporządkować, tylko tego, że miałam takie w ogóle poczucie, cały czas nadal je mam, że ten system edukacji mi totalnie nie pasuje. Że to jest coś, co tak naprawdę nie uczy życia. I jakby dla mnie, dla mnie istotne jest właśnie to, żeby dziecko jakby kończąc tą szkołę, szkołę e, umiało żyć. I ja w ogóle gdzieś tam mocno w ogóle marzyłam o tych rzeczach i jeszcze będąc w ogóle, mieszkając w Łodzi, bo ja przeprowadziłam się do Warszawy w dwa tysiące osiemnastym roku, Miałam w ogóle taki pomysł, że wynajmę w ogóle piętro w kamienicy w Łodzi i tam będę miała takie przedszkole, ale ono nazywałoby się tam u cioci Ani i miało wyglądać tak, że dzieciaki na przykład, nie wiem, prałyby tam ze mną, nie wiem, gotowałyby ze mną obiad, wychodziłyby na zakupy, wiecie, takie w ogóle życiowe rzeczy, nie, że nie to, że zakówka i tak dalej, nie, i ono musi tam, wiecie, do tam, nie wiem, dziesiątego roku życia o całą tabliczkę mnożenia opanować i tak dalej, wiecie, bo to są umiejętności, nie wiem, pewnie większość z was y, nie ma czegoś takiego, że nie wiem, co wam się przydało z matematyki, bo mi z matematyki przydaje się tylko, nie wiem, obliczenie promocji, na przykład, nie wiem, coś tam jest piętnaście procent tańsze, tak, i jakby i to mi wystarcza, tak, nie są mi potrzebne pierwiastki, nie są mi potrzebne jakieś takie, nie wiem, ułamki i na przykład jakby nawet przekaz jakby w szkole, nie, tego, co ja pamiętam, zawsze był taki, że słuchajcie, ja totalnie nie ogarniałam matematyki, dlatego zawsze się śmiałam, dlatego jestem pedagogiem, nie, bo nie ogarniałam nigdy matematyki, ale kwestia jest też taka, że to są umiejętności, które jakby załadowują dzieciaki jakąś tam wiedzą, która jest tak naprawdę no, nie do spraktykowania, tak? No bo mówię, potrzebne są ci procenty, dodać, odjąć i to jest tak naprawdę wszystko, tak? Co jest ci potrzebne, jeśli chodzi o matematykę. Z polskiego, no to ważne, żeby umieć mówić i pisać, nie? Reszta, myślę, że to jest kwestia też wyobraźni, więc jakby dużo jest takich rzeczy, które są tak naprawdę no bezsensowne dla mnie. I ja właśnie taką wizję gdzieś tam sobie roztaczałam. I kiedy przyjechałam do Kościoła Mocy, to jakby zaczęłam takie właśnie od tego, że dobrze, to ja w ogóle założę to przedszkole, nie? Wiecie, w tym gdzieś tam jakaś taka też, myślę, że religia mi w ogóle towarzyszyła, bo miałam takie, że... Znaczy, z jednej strony czułam się jakby taka krótko narodzona na nowo, więc myślę sobie, jak ja w ogóle tego Chrystusa będę prezentowała. To była moja pierwsza rzecz. Druga, myślałam sobie, że właśnie, wiecie, jakoś tak muszę to tak, nie wiem, właśnie religijnie jakoś tak ubrać i w ogóle tam nie, no nie wiem, jakieś takie, no uważam, że to były wielokrotnie jakieś takie w ogóle iluzje i takie dziwne wyobrażenia, nie? Myślę, że one też mocno mnie gdzieś tam hamowały. Ja pamiętam, że podeszłam do Artura i mówię, Artur, w ogóle ja będę zakładała przedszkole, nie? I on tak, dobrze, to zakładaj. I ja tak, nie wiem, czekałam na oklaski, nie? <laughs> I Artur w sumie nie powiedział mi nic więcej. I pamiętam, że gdzieś tam mocno miałam takie, wiecie, takie, o, muszę teraz służyć, w ogóle muszę coś robić. I tak mówię, kurczę, no tak na tą ewangelizację za bardzo nie chodzę, nie? I mówię, hmm, może to powinnam robić, nie? Wiecie, tak jakby na siłę próbowałam sobie wygenerować jakąś służbę. I pamiętam, że poszłam kiedyś do Agaty i mówię, Agata, mówię, ja w ogóle ja nie wiem, co ja mam robić w tym królestwie, nie? Tak nie bardzo się dziś widzę, nie? I pamiętam, że ona powiedziała mi takie zdanie, mówi, wiesz, Ania, mówi, jak ja zaczynałam, to po prostu podchodziłam na przykład, nie wiem, do jakiegoś lidera i pytałam, czego wam potrzeba. I po prostu to robiłam, nie? Nie wiem, potrzeba było iść na ewangelizację, to szłam na ewangelizację. Potrzeba było posprzątać toalety, to sprzątałam toalety, nie? I ja mówię, okej. I pamiętam, że zrodziło się mi takie pragnienie, że chciałam w ogóle piec ciasta. I pamiętam, że napisałam do Anitki, mówię, Anitka, mówię, ja będę ciasta piekła, nie? Mówi, no dobra. I pamiętam, że zaczęłam tak piec te ciasta I chyba, nie wiem, po takim czwartym cieście podeszła do mnie Ewa, mówi, nie chciałabyś stanąć w barku? Ja mówię, wiesz co, mówię, chętnie. I w sumie odnalazłam się w tym, do tej pory to robię i bardzo to lubię. Ale jakby to nadal nie było to. I pamiętam, że właśnie mówię, ja bardzo mocno gdzieś tam podważałam ten swój zawód, w ogóle właśnie te, te, nie wiem, te kwestie pieniędzy, albo takiego właśnie, no nie wiem, no różne rzeczy się jakby przy tym gdzieś tam mi towarzyszyły. I przyszedł taki moment, że mm, pracowałam już w przedszkolu, bo z uwagi na to, że chciałam się zatrudnić, znaczy chciałam stworzyć własne, więc zatrudniłam się w przedszkolu, żeby gdzieś tam obalić pewne jakieś takie mity, które mi towarzyszyły, mm, jeśli chodzi o pracę w przedszkolu i w ogóle jak to funkcjonuje. Mm, więc zatrudniłam się w tym przedszkolu, pracowałam. No i przyszedł taki moment, że ja miałam też taką zasadę, że jestem w danym miejscu przez rok, po prostu z niego odchodzę, ponieważ chcę iść dalej i jakby jeśli to już w ogóle mnie nie rozwija, to tym bardziej odchodzę po tym roku. No i przyszedł ten rok i ja tak stanęłam, mówię, kurczę, mówię, nie mam tego przedszkola tak jak chciałam, nie wiem co dalej z moim życiem, minął mi już rok pracy, a ja nadal stoję w tym samym miejscu, więc gdzieś tam zaczęło to mocno we mnie pracować i pamiętam, że jakby przedłużyłam umowę i mówię, kurczę, mówię, nie wiem co mam dalej zrobić z życiem, nie? To było w dwa tysiące dwudziestym, tak, bo to było w tamtym roku. I pamiętam, że jakoś tak, tak mi to, już w ogóle miałam wypowiedzenie wypisa- napisane, nie? To był w ogóle luty i mówię, dobra, w ogóle z końcem lutego odchodzę, nie? W ogóle nie mam nic, mówię, idę, nie? Już nieraz tak ryzykowałam, więc mówię, idę. Ale jakoś tak pamiętam, że już to był dzień, kiedy miałam składać wypowiedzenie. Mówię, Przemek, mówię, ja w ogóle tego nie czuję, nie? Po prostu mówię, boję się strasznie, o to się boję, o tamto się boję. I pamiętam, że w końcu już mówię, dobra, dzwonię do Artura Cerońskiego, nie? Mówię, na szczęście dodzwoniłam się. Mówię, Artur, mówię, słuchaj, jestem w pracy, trzymam w ręku wypowiedzenie, ale nie mam odwagi go złożyć, nie? A on mówi do mnie, a co masz? A ja mówię, tak, jaki masz plan? Ja mówię, nie mam żadnego. On mówi, no to to głupota jest, nie? <laughs> Ja mówię, okej. Mówi, musisz mieć cel. I wtedy on mi tak jakby doradził, że, mówię, Artur, mówię, wiesz, ale ja nie wiem, co chcę robić, nie? I, i, i ja mówię, wiesz, ja mówię, nie dzwonię do ciebie po to, żebyś mi powiedział, co mam w życiu robić, tylko chcę, żebyś mi dał jakiś, nie wiem, metodę albo jakiś sposób na to, jak mam to znaleźć. A on mówi, no to zapytaj się w ogóle Ducha Świętego, nie? Co masz robić w ogóle, w którą stronę masz iść. I co ciekawe, po tygodniu, po tej rozmowie, gdzie nie złożyłam tego wypowiedzenia, bo nie miałam planu, no rozpoczęła się pandemia, zamknęli moje przedszkole, więc ja dwa i pół miesiąca siedziałam w domu, rozmyślając o tym, co chcę robić. I to był taki moment, że wszystkie puzzle zaczęły mi się układać. I mówię, już wtedy byłam jakby z dzieciakami w kościele, tylko że wtedy byliśmy tam większą ekipą wychowawców, ale mi to też nie odpowiadało. Uważałam, że to nie do końca jest tak, jak powinno wyglądać, że jest to mocno też religijne, takie na siłę ktoś jakby próbuje te dzieci nauczać. I ja uważałam, że to nie niesie życia. I bardzo często się frustrowałam. I po prostu przychodziłam, na przykład, nie wiem, chcieliśmy z dziećmi gdzieś wyjść i na przykład słyszałam, że nie, to nie, idźmy tam, gdzie jest coś sprawdzonego. A sobie myślę, kurczę, no w naszym kościele jest nauczanie o tym, żeby wchodzić w nowe, żeby w ogóle nie bać się, żeby ryzykować. A ja słyszę od ludzi, którzy jakby są dłużej w wierze, E, <laughs> dzisiaj już ich nie ma z nami, że nie, pójdźmy do czegoś, co jest sprawdzone. Więc to też mi się w ogóle kłóciło. Albo na przykład ja chciałam w ogóle poświęcić się na maksa, chciałam w ogóle dawać tym dzieciom czas, nie tylko ten niedzielny, tylko taki w ogóle w tygodniu, nie? Więc cały czas słyszałam, że nie, nie, to w ogóle nie wyjdzie. Nie, nie zbierzemy w inny dzień dzieci niż tam w niedzielę na przykład, czy tam w sobotę. E, więc mocno mi się to kłóciło i właśnie wszystko zbiegło się też z tym, że ja siedziałam w tym domu i mówię, dobra, to ja w ogóle chcę wiedzieć, co ja chcę robić, nie? Więc zaczęłam w ogóle też no, pytać Boga o to, co w, jakby, znaczy, wiecie, to też nie jest tak, że ja czekałam, że teraz Boże, objaw mi plan do mojego życia, nie? Tylko w ogóle chciałam umieć odczytać moje pragnienia, jakby to, co jest we mnie, we mnie i na przykład nie chciałam się już z tym kłócić, w ogóle chciałam się, już byłam taka zdecydowana, w ogóle zgadzam się z Bogiem, nie? Tylko w ogóle chcę, chcę te pragnienia jakby tak wyłuszczyć z siebie, nie? Że, żeby jakoś je pozbierać w jedną całość. I trwało to troszkę, aczkolwiek wszystko właśnie zaczęło mi się tak mocno składać, bo ja też miałam taką wizję, że ja muszę wszystko jakby zbudować od podstaw sama, że jakby jeśli mam coś, to oczywiście ja muszę taką cegiełkę po cegiełce układać. Pamiętam, że kiedyś właśnie było takie spotkanie w ogóle całego kościoła i Agatka wzięła, nie pamiętam, Dorotka to chyba była, wzięła ją tak na barki i powiedziała, że to jest jakby taki obraz proroczy, że my możemy budować stąd, nie? Że nie musimy jakby robić tej podstawy, robić znowu wylewki i tak dalej, bo fundament jest położony. I ja pamiętam, że mocno mnie to wtedy trafiło. Mówię, kurczę, mówię, czyli ja mówię znów Zosia Samosia i chciałam jakby rzeczy robić, wiecie, ja siama, nie? Ale to właśnie nie, że jakby, jakby pewna baza jest stworzona u nas w kościele, w ogóle w naszym obozie. E, więc jakby to gdzieś tam mocno mnie jakby tak y, też pocieszyło, że tak powiem. E, no ale jakby zmierzam do brzegu. E, I przyszedł taki moment, że ja właśnie tak przyglądałam się w ogóle tym szkółkom e, i, i temu, jak to wszystko wygląda i myślę sobie, ja w ogóle wezmę to na siebie, że będę jako ten jedyny nauczyciel z tymi dziećmi cały czas, każdą niedzielę. I to była moja decyzja serca. I pamiętam, że po jakimś tam czasie poszłam z tym do Artura, mówię, Artur, nie widzę szkółki w takiej formie, w jakiej jest. Uważam, że to, że jesteśmy tak dużą grupą osób, to się mocno zmienia. W ogóle, mówię, jest to religijne. I powiem wam szczerze, że wtedy chyba po raz pierwszy się uzewnętrzniłam do swojego pastora i powiedziałam mu jakby realnie o tym, co mam w sercu. Powiedziałam o tym, że nie zgadzam się właśnie z tym podejściem do dzieciaków, z tym takim na siłę nauczaniem ich. Że właśnie powiedziałam, mówię, ja chcę im zaprezentować swoje życie. Ja mówię, chcę być z nimi blisko. Mówię, chcę być dla nich jak taka przyjaciółka, taka ciocia dobra rada, nie? Że jak coś się dzieje, to w ogóle oni mogą do mnie przyjść. Pamiętam, że Artur wtedy był pod wrażeniem. <laughs> I mówi, wow. I pamiętam, że właśnie mój mąż, on często mnie jakby konfrontował z takimi rzeczami, bo ja miałam taką, wiecie, o super, nie? W ogóle zacznę. I on mi zawsze tak mi powtarza, mówi, czyli co, chcesz wziąć odpowiedzialność?
I to mnie zawsze przerażało. Nie mówię, kurczę, no faktycznie, nie? Bo to w ogóle odpowiedzialność jest, nie? Jakby poświęcenie się dla tych dzieciaków. I w sumie od września zeszłego roku jakby zaczęłam wdrażać swój plan na to, więc jestem z dzieciakami sama. Mam do pomocy Asię Holeksa, ale ona teraz zaczęła studia, więc jakby jest ze mną bardzo rzadko. I chcę wam w ogóle powiedzieć też o takich owocach w ogóle tego. Bo oczywiście musiałam jakby gdzieś tam mocno w sobie, że tak powiem, wyplenić w ogóle religię w tym temacie, bo miałam, wiecie, takie bardzo dużo, przez taki w sumie od września do grudnia chodziłam z takim lekkim ciśnieniem, albo czasami większym ciśnieniem, że nie nauczam tych dzieci, że w ogóle one tracą, że robię coś w ogóle światowego. I często w takich momentach w ogóle dzwonił do mnie Norbert, nie wiadomo czemu. I pamiętam, że właśnie jedną taką rozmowę i ja mu powiedziałam o tym, co leży mi na sercu, bo miałam takie w ogóle momenty, że wiecie, zaczęłam tą rzecz, tak, zaczęłam być z tymi dziećmi w każdą niedzielę, jak z nimi głównie, nie wiem, grałam w coś, rozmawiałam, w ogóle stworzyliśmy taki pewien swój system, na przykład, wiecie, trochę takiej socjoterapii, że na przykład siadaliśmy w takim kręgu i oni jakby mogli swoje rzeczy, które im leżą gdzieś tam na sercu, po prostu mówić, nie? I wiecie, jakby ja też poznaję jakby ich serca, nie? W ogóle poznaję to, kim są w ogóle. Owszem, też jakby ja też to dostrzegam, tak, że gdzieś tam jest taki wpływ świata, zwłaszcza to jest młodzież, tak, to są dzieciaki w wieku tam osiem, powiedzmy czternaście lat, tak, więc ten świat niestety ale ma na nich wpływ. Ale właśnie jakby ja stałam się trochę taką jedną z nich, nie? Że um, oni się jakby przede mną zaczęli otwierać i pamiętam właśnie, bo już byłam tak wielokrotnie sfrustrowana, bo robiłam też z dzieciakami nocowania, takie co tam co dwa miesiące. Oni je uwielbiają i to jest taki, ja to nazywam, to jest taki test. To jest test naszych relacji, to jest test jakby tego, na ile już nam się coś udało wypracować. I pamiętam, że po którymś takim miesiącu byłam bardzo sfrustrowana i w ogóle już miałam takie w ogóle cofka, nie? Mówię, dobra, to ja zawracam, w ogóle pomyliłam się, to na pewno w ogóle nie to. I wtedy właśnie porozmawiałam z Norbertem, nie? I on powiedział mi taką rzecz, że mówi, w ogóle musisz pojawić się na spotkaniu liderów i opowiedzieć o tym, co w ogóle w tobie jest, nie? I ja pamiętam, poszłam na to spotkanie, strasznie je przeżywałam, <laughs> ale poszłam na to spotkanie, bo wiecie, czego się bałam? Bałam się tej oceny, że to, co chcę robić, nie jest jakby duchowe, nie? Tak jakby, wiecie, rozdzieliłam sakrum i profanum, że uważałam, że, że jakby właśnie, nie wiem, mam metody pedagogiczne, nie wiem, mam podejście takie, wiecie, pedagogiczne, stricte studenckie. Ale też pamiętam, Norbert powiedział mi wtedy takie zdanie, mówi, wiesz co, mówi, ty jesteś odrodzona z Bożego Ducha. Mówi, to oprócz tego, że masz wykształcenie, mówi, to masz pewną głębię w sobie, której, no, ten jakby pedagog ze świata po prostu nie ma. I, i mocno gdzieś tam to we mnie zaczęło pracować. I właśnie dopiero, kiedy ja pojawiłam się na tym spotkaniu liderów, tak jakby spadł ze mnie taki ciężar.
Bo wiecie, wcześniej było tak, że jakby był jakiś plan tej szkółki i ta szkółka jakby była ciągnięta cały czas w takiej formie, w jakiej była. Ci ludzie się jakby tam przewijali, różni ci wychowawcy, wiecie, każdy te swoje pięć groszy wrzucał. Mm, tylko właśnie nie było tego, że... Więc ja przez to miałam też taki obraz, że wiecie, bo to musi takie być jakieś takie duchowe. Pamiętam, że właśnie ta, nie wiem, Becky Fisher czy co, jakieś takie rzeczy, nie? Ja to czasami czytałam i mówię, kurczę, jakbym powyjmowała z tego, nie? Kiedyś też powiedziałam do Artura, mówię, Artur, wiesz co, jestem zmęczona wiecznym przerabianiem rzeczy. Wiecznym takim, ja muszę sobie, wiecie, z, nie wiem, z katolicyzmu muszę sobie przełożyć na nasze, nie wiem, z protestantyzmu muszę sobie przełożyć na nasze. Mówię, męczy mnie to, po prostu mówię, nie chcę tak. Powiedziałam, mówię, twórca mieszka we mnie. I mówię, ja chcę w ogóle tworzyć. I mówię, chcę, aby to od początku do końca było jakby moim tworem, jakby tym, co ja mogę jakby z siebie wygenerować. I wielokrotnie miałam tak, że na przykład idąc na szkółkę, mówię, Boże, w ogóle nie wiem, co mam zrobić, nie, nie mam żadnego pomysłu, nie? I ten pomysł w ogóle przychodził. I wielokrotnie był w ogóle odpowiedzią na przykład na to, co gdzieś tam się na przykład działo na grupie, nie? I też na przykład dla mnie taką mega wartością jest to, że właśnie ostatnio miałam taką rozmowę z dzieciakami. Poszliśmy sobie, mamy tak zwane pola McDonaldowe, oni to tak nazywają. I poszliśmy właśnie tam jakiś w ogóle spędzać czas. I jakoś tak rozmawialiśmy, mówię, matko, mówię, piętnastka was jest, nie? Ja jestem jedna. I tak liczę ich, czy wszystkich mam, nie? I jakoś tak w ogóle rozmawialiśmy i w końcu taka Hania mówi do mnie, ja coś mówię, a mówię, że tak ludzie na mnie dziwnie patrzą, nie? Taka w ogóle, jeszcze taką długą spódnicę miałam, mówię, taka cyganka w ogóle, piętnastka dzieci, jeden tu, drugi tam, nie? I wiecie, ja nie mam na przykład czegoś takiego, że ja teraz na siłę te dzieci będę tak jakoś gromadzić, bo w ogóle, wiecie, muszę ich wszystkich ustawić w rzędzie, w ogóle muszę iść jak taka armia. Nie, bo w ogóle oni są dziećmi, oni są, są młodzieżą. Ale właśnie chodzi o to, że ja, ja nie mam takiego schematu, jakby owszem, zależy mi na tym, żeby pewne rzeczy były takie jakby ogarnięte, ale na, na niektóre nie mam wpływu, na przykład, nie wiem, to, że potrzebuję, że nie wiem, że dobrze, to niech starsi pójdą wcześniej, młodsi jakby dogonimy się, tak? Bo ja im ufam też i na przykład wiem, że na nich mogę polegać. I, i dlatego często w takim jakby, może się wydawać chaosie chodzimy, więc ja mówię, liczę te dzieci, coś tam mówię, matką, mówię, mam dwadzieścia osiem lat, mówię, mam piętnastkę dzieci i żadnego nie urodziłam, nie? I taka właśnie Hania ze mną idzie, mówi tak, a to ty nie jesteś naszą mamą? I ja mówię, ja mówię, no tak, mówię, no trochę jestem, nie? I na przykład, nie wiem, Stasiu Lisiecki, pewnie go też kojarzycie, to jest w ogóle mój faworyt, nie? <laughs> Teraz wyjdzie, nie, że ma swoich faworytów. Nie, w ogóle już kocham wszystkie te dzieci, ale on ma w ogóle w sobie coś takiego, co mnie w ogóle zachwyca. Czasami mi w ogóle tak ciśnie, nie? Tak, tak zwany disuje mnie tak, nie? I ja w ogóle ja się na to nie obrażam. Czy uważam, że w ogóle praca z dziećmi uczy takiej bardzo szybkiej samoakceptacji, bo to, czego nie zauważy dorosła, bo ci nie powie, bo się wstydzi, bo nie wypada, to dziecko ci to powie. Ja na przykład wielokrotnie na nocowaniach, nie? Jak ktoś mówi do mnie, ciocia w ciąży jesteś, ja mówię, nie, mówię, ciocia przytyła na przykład, nie? I wiecie, jakby mnie to nie oburza, nie? Bo na przykład ciocia masz taką szeroką pupę. A ja myślę sobie, kurczę, no lubię ją, nie? I wiecie, są takie właśnie sytuacje, że w dziecku, ja że tak się śmiałam, że jeśli dziecko ci zwróci uwagę, to znaczy, że coś jest na rzeczy, nie?
I, i właśnie Stasiu tak do mnie właśnie nieraz mnie tak disuje, nie? Ja tak mówię, wiesz co, Stasiu, mówię, ja czegoś nie rozumiem. I ja mówię, ty mnie lubisz, czy mnie nie lubisz, nie? Ja mówię, bo tak w ogóle ciśniesz mi cały czas, nie? I wiecie, jego czasami taka refleksja nachodzi, mówi tak, ciociu, przepraszam cię, nie? Ja mówię, w ogóle wybaczam ci, nie? I, na przykład, i ostatnio też mnie przytulił i mówi, przyjaciółko. I wiecie, jakby to jest też to, na czym mi zależało, że ja chciałam, żeby oni we mnie mieli w ogóle przyjaciółkę. I żeby właśnie, bo nawet ja to też dostrzegam, że właśnie często jest tak, że oni z każdą jakąś taką rzeczą przybiegają w ogóle do mnie. Nie? Na przykład ostatnio też Hania mówi do mnie, ciocia, powiem ci coś w tajemnicy. Mówi, daj paluszek, na paluszek, jak, weźmiemy, to wiecie o co chodzi, nie? Że jak na paluszek, to się nie zdradzi tajemnicy. Mówi, mama o tym nie wie. Więc oczywiście wam tego też nie powiem, o co chodziło. Ale wiecie, to jest w ogóle dla mnie takie świadectwo tego, że właśnie ta normalność, to, że ja jestem, mówię, jak jedna z nich, no to to jakby też tworzy taką, wiecie, że nie ma tego, że dorośli i dzieci, tak samo właśnie jak u nas kiedyś na tym właśnie spotkaniu liderów powiedział Michał Korgol taką rzecz, że nie ma kościoła dzieci i kościoła dorosłych. To jest jeden kościół, w którym są dzieci. I dlatego u nas też nie ma tego podziału, że oni są w ogóle częścią tego kościoła, oni również go tworzą. Owszem, jakby nie angażują się w uwielbienie, ale uważam, że to jest, w ogóle, znaczy nie angażują, w sensie nie skaczą tam, ale nie wiadomo, czy się nie angażują. Wiecie, coś też na pewno przeżywają, no nie wiem, wychodzą na przykład do modlitwy, co dla mnie na przykład też jest takim wow, nie? Że wychodzą, ale wiecie, jakby nie przypisuję tego też sobie, że teraz o, tak jest ciocia, to na pewno oni się bardziej duchowi stali, bo nie wiem, czy tak jest, ale wiem, że ta normalność, która jest we mnie i to na przykład takie podejście, że ja ich w ogóle rozumiem, sprawia, że oni są jakby coraz bliżej mnie. I to jest dla mnie na przykład ogromną wartością. Dlatego w ogóle cieszę się, że jakby odnalazłam swoje buty, w których jest mi bardzo wygodnie. I w ogóle też taki przykład w ogóle z mojej pracy, wiecie, no bo ja pracuję od poniedziałku do piątku z dziećmi w przedszkolu, to są takie trzylatki, a w niedzielę mam dzieci starsze, nie? I często mnie pyta Stasiu, ciocia, a których wolisz bardziej, młodszych czy starszych? Mówię, słuchaj, to zależy jak na to spojrzeć. Mówię, bo wy jesteście samoobsługowi, tamci trochę mniej, ale mówię, lubię i jednych, i drugich. I właśnie koleżanki w pracy często na mnie patrzą i tak, ty jesteś nienormalna. Mówi, ty masz sześć dni w tygodniu dzieci. Jak teraz właśnie mam urlop, tam lipiec, sierpień, to ja wyjeżdżam na kolonię z dziećmi. Koleżanki mówią tak, co będziesz robiła w urlop? Ja mówię, no, no na kolonię jadę. Więc jesteś nienormalna. I wiecie, to jest dla mnie też takim w ogóle przykładem tego, że właśnie jeśli masz obdarowanie w jakimś temacie, w ogóle masz namaszczenie w jakimś temacie, to jest to jakby też niezrozumiałe, bo właśnie mnie to nie męczy. Owszem, jakby są różne jakby emocje, które temu towarzyszą, tak? Ale jakby emocje zawsze będziemy przeżywać. Ale mnie to nie męczy, na przykład to, że ja z nimi jestem tyle czasu. Ja w ogóle lubię, to znaczy też dostrzegam w ogóle taką rzecz, która dla mnie jest takim w ogóle fenomenem. Ja mówię, wiecie co, ja tak właśnie ostatnio powiedziałam to dzieciakom, mówię, ja przy was cieszę się z małych rzeczy. Ja mówię, mnie cieszy jakby, nie wiem, wasz głupi tekst jakiś tam. Mówię, wasza jakaś mina, mówię, to co robicie, albo nie wiem, wymyślicie coś. Ja mówię, i mnie to w ogóle cieszy. I jakby też takim moim celem jest to, że Ja sobie na razie gdzieś tam pracuję bardziej nad taką dyscypliną, jakby takim ogólnym ogarnięciem dzieciaków, ale bardzo chciałabym z nimi właśnie robić takie warsztaty twórcze, ponieważ też uważam, że szkoła jakby zabija tą twórczość i kreatywność, nie? Bo wiecie, bo nie wiem, słonik zawsze musi być szary, tak? Nie może być różowy, no bo to przecież nielogiczne. Jakby, wiecie, jest za mało miejsca na tą kreatywność, nie? Dlatego mi bardzo zależy na tym, żeby im w ogóle uruchomić myślenie, że żeby oni stali się też twórcami, żeby... Ja gdzieś tam w ogóle marzę o tym, nie? Że jakby nasze dzieci będą, wiecie, też tworzyły rzeczywistość, nie? Że właśnie mam w ogóle taką książkę, którą w ogóle też polecam. To jest taki mój ulubiony profesor właśnie z Łodzi. On napisał książkę Trening kreatywności, tam ogólnie tam cała psychologia twórczości, pedagogika twórczości i tam na przykład na końcu jest takie zdanie, że w dwudziestym pierwszym wieku walutą będą patenty, czyli jakby rzeczy, które będzie można jakby wygenerować nowe. I ja na przykład jeszcze łapałam się na przykład na czymś takim, że ja właśnie, wiecie, no mam gdzieś tam tą wizję właśnie stworzenia czegoś, ale mam takie, wiecie, że chcę, żeby to było takie doskonałe, w ogóle takie wszystko oszlifowane i tak dalej, nie? Ale wiecie, to też chodzi o to, żeby w ogóle zrobić ten krok, żeby tak jak jak wy zaczęliście, tak? Że macie jakby te różne zajęcia i tak, ja tam też obserwuję trochę was na Facebooku, nie ukrywam. I, i to jest fajne, że właśnie, że wiecie, coś robicie w tym temacie. No ja na razie jakby dzisiaj jestem jeszcze na etacie i, i jakby pracuję z tymi dzieciakami w przedszkolu, ale no mam też takie, dla mnie takim polem są właśnie dzieciaki z kościoła, nie? I wiecie, i też próbuję różnych rzeczy, na przykład na dzień dzisiejszy nie wszystkie wychodzą, ale sobie myślę, że jakby wiecie, to też jest czas, nie? I jakby potrzeba takiej cierpliwości, żeby mm, gdzieś tam pewne rzeczy po prostu wypracować, nie? To taka rzecz, która na przykład też mnie kiedyś tak mega zdziwiła, że zaproponowałam dzieciakom, żebyśmy pracowali w ogóle takim projektem, czyli wymyślamy jakiś pomysł i od początku do końca go w ogóle doprowadzamy. Ja to oczywiście, wiecie, wytłumaczyłam jak najbardziej prosto, tak, że chodzi mi o to, żebyśmy teraz kilka tam niedziel poświęcili na stworzenie jakiegoś projektu i jedna z grup, która powstała, przyniosła mi referat. I mnie to przeraziło. I pamiętam, że tak chodziłam z tym i mówię, Boże, dlaczego? Mówię, ja nie rozumiem, dlaczego oni przynieśli referat, skoro wytłumaczyłam od początku do końca, o co chodzi z projektem. I w ogóle pamiętam, wstałam, tak czekałam na tramwaj i przychodzi do mnie taka myśl, bo tak myślą w ogóle w szkole, bo wiecie, w szkole projekt równa się referat, w szkole projekt równa się prezentacja PowerPoint, tak samo na studiach. Dlatego mm, to mi dało mocno do myślenia. Mówię, dobra, to ja przyjdę z jakimś gotowcem, żeby wiecie, już dobra, jakby na razie zabierzemy im ten temat jakby wytworzenia czegoś, co to miałoby być. Mówię, może jest im trudno, więc mówię, dobra, to zróbmy grę planszową, którą wy stworzycie w ogóle. Miałam też projekt, znaczy taki miałam pomysł, żeby w ogóle to wydać. No i przyznam szczerze, że to też do końca nie wyszło, nie? I wiecie, jakby mogłabym myśleć teraz w kategoriach, że poniosłam porażkę, ale ja uważam, że Lepiej jest sprawdzić i jakby zobaczyć, czy to w ogóle zadziała, czy nie, niż nie zrobić żadnego kroku. I jakby nie mieć takiego, wiecie, poczucia jakby takiej żenady, nie? Że wiecie, w ogóle schrzaniłem, nie? I ja na przykład wielokrotnie jakby miałam tak, że takie potępienie do mnie przychodziło, nie? Że o, no i co? I chciałaś tak kreatywnie i w ogóle wyszła z tego klapa, nie? Albo na przykład, nie, jak miałam nocowania, to wielokrotnie jakby walczyłam ze swoimi emocjami, bo miałam takie wrażenie, że w ogóle jest beznadziejnie, coś tam się pokłócił, coś tam się wydarzyło. I, i pamiętam, że właśnie wtedy jeszcze mój mąż był ze mną na tym nocowaniu i mówi, zawołał właśnie Hanię i mówi, Hania, podoba ci się na tym nocowaniu? On mówi, tak ciocia, jest super, w ogóle jesteś najlepsza. Nie, a wiecie, a w mojej głowie jest to, że jakby zawiodłam, nie? Bo coś tam, nie wiem, ktoś się pokłócił, nie? I uważam, że właśnie ważne jest to, aby robić to, co ma się w sercu. Ja tam mam jeszcze jakieś parę innych pomysłów jakby z tym związanych, ale na razie się nimi nie podzielę. Muszę je wprowadzić w praktykę, wtedy będzie <laughs> może łatwiej. No ale to chyba, chyba tyle.